Cześć misie, chciałam pokazać jedną z większych walk z bossami, jakie można zobaczyć w grze, która mi kurczę blade zajęła na ponad 28 godzin, a nawet nie jestem chyba w jej połowie, wiecie. Mianowicie chodzi o Mario Luigi Dream Team Bros. Tutaj głównym bohaterem jest, <laughs> jak się domyślacie, Luigi, ponieważ w tym roku Nintendo ogłosiło ten rok 2013 rokiem Luigi'ego i w związku z tym pojawiło się kilka gier, gdzie powiedzmy on wiedzie prym. Luigi, wiecie co, jest dalej taką powiedzmy drugoplanową, lekko fajtłapowatą postacią, ale pojawiło się naprawdę... Nie, nie, dziękuję. Joha! Pojawiło się naprawdę bardzo fajnych kilka gier, które bardzo bym chciała mieć. Na razie mam taką grę. Jest kurczę blade ciekawa, ma naprawdę super wiele rozwiązań, które bardzo mi się podobają i <laughs> wiecie co, gram przez 28 godzin i co chwilę się coś nowego potrafi wydarzyć. To jest naprawdę ewenementem, jeżeli chodzi o gry, nawet nie na handheld, tylko gry w ogóle, myślę. Ponieważ który kurde mol wydawca, czy tam które studio potrafi robić taką grę, która przez tak długi czas trwania samej rozgrywki potrafi dalej utrzymać gracza w napięciu i jakoś go nie przyzwyczaić do tego, no dalej, że coś nowego się pojawia co moment. Dobra. Już kręcie Mario, kręcie, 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 kręcie. Wow, to jest właśnie super atak. To małe irytujące coś, co mi przy cały tutorial. To jest mój towarzysz. W tym, powiedzmy, wyśnionym świecie, w świecie snu. Tak to mogę przetłumaczyć? Tak, świat snu raczej. Ponieważ jesteśmy w świecie snu, we śnie Luigi'ego oczywiście. No pięknie koleś oberwał, bardzo dobry atak. Tak, i pokażę takim super ataku. Niestety Mario, który siedzi tutaj, jest wreszcie <laughs> mniejszy i uroczy. Niestety osłabia się. No i wtedy... Dobrze, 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 skończ gadać, sio. Och. Nie wiem, czy zauważyliście, z kim walczę. Walczę mianowicie z wulkanem. <laughs> Nie będę wam teraz tłumaczyła, spoilerowała i mówiła, dlaczego dokładnie tak się dzieje. Po prostu przyjmijmy, że walczę z wulkanem i tyle. Myślę, że tych, którzy... O, cholera, machnęłam się. <laughs> Ale Mario dostał plaskacza w ekran. Tych, którzy walczyli, jejku, którzy grali w Saints Row 4, myślę, że nie zdziwi już zbyt wiele rzeczy po dubstepowym ganie czy po walce z Super Kiblem. Come on, czekaj, czekajcie, on ma przecież gardę. Jak ja mam tu jego gardę minąć?
Nie chcę, żeby miał gardę, ale kurczę, nie skoczę na niego, ponieważ się poparzę wtedy. Widzicie? Złapał gardę, cholera jasna, i nie dostał chyba zbyt wielu obrażeń, niestety. Come on, Luigi! Nie daj się jemu, ano uppercut nos, ja nie mogę. Aaaa. Wiecie co, strasznie źle mi się <laughs> teraz steruje, ponieważ jak widzicie mam 3DS-a odwróconego, czy tam... Dalej, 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 Luigi! Dalej, dalej, dalej! Cholera jasna, nie udało się. No właśnie, ja mogłam odeprzeć teraz ataku. Dostałam straszliwe bęcki. Dobra, trzeba się teraz z naszego super ekstra ultra młota. Dobra, koleś się walił i teraz jak on leży tak na boku i nie będzie mnie lawą parzył w stopy, to wtedy bym mogła mu dać mój super ekstra atak, którego widzieliście przed momentem, prawda? Come on, Luigi! Dalej, Mario, dalej, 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 dalej. Dobra, jest dobrze, może być lepiej. A tylko dobrze? No hej, przecież kręciliśmy się nieźle. Ach, szkoda, że... No i patrzcie, jak malutko dostał. Powinien dostać więcej obrażeń, tak byłoby bardziej sprawiedliwie. <laughs> Ciężko mi się wysłowić o tej porze, ponieważ jak się domyślacie, jest strasznie późna godzina. 10 wieczorem czy coś takiego. 9 wieczorem nawet nie wiem. A on przecież coraz szybciej to robi. Yeah. Te walki z bossami, przynajmniej z tymi większymi, są dosyć długie, ponieważ ja też dostaję dosyć solidną porcję obrażeń, co już pewnie też zauważyliście, niestety. Come on, Luigi! Jak malutko dostał, widzieliście? Zupełnie malusieńki pasek mu tylko zniknął, ale to niesprawiedliwe, hej. Nie mogę użyć tamtego ataku, to teraz sobie zrobię na niego bamsa. I teraz... Dobra, trochę dostał. To <laughs> był skok. Ponieważ jak wiecie, obydwaj bracia albo walą z młota, albo... Ups, wkurzył się. Bardzo dobrze, czyli troszeczkę już dostał. Albo skaczą na każdego rodzaju grzybki, na takie tam rzeczy, które można spotkać w... Wow, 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 ale dostałam, cholera, widzieliście? Kurde, co się dzieje? Przecież klikam tak, jak powinnam klikać, no nie?
Też się zgubiłam <laughs> wątek, gadam, kurde, jak zwykle. Jest strasznie, strasznie duży, ale... Dalej, Mario! Może ja się uzdrowię trochę. I tu jest oczywiście jako uzdrawianka gra rytmiczna mała. Nie cierpię gier rytmicznych. Przyznam się, nie cierpię melodyczne, bardzo, bardzo, bardzo pamięciówki, ale rytmicznych nienawidzę. O, udało się! Fuh, nie było aż tak źle, co? I teraz Mario się oczywiście zmęczy po każdym ataku, ponieważ Mario jest malutkim, mało wytrzymałym stworkiem, jeżeli Luigi tak urośnie. Nie martwcie się, Luigi przez całą grę nie jest taki duży. On po prostu... Kurde, <laughs> jakby wam to wszystko wytłumaczyć. Ponieważ tego jest pełno, jeżeli chodzi o... Aj, dostaliśmy. <laughs> Luigi. Ojejku, czy on machnął w Mario, czy Mario po prostu poleciał? Ponieważ w tym Dream Teamie jest tak, że... Kurczę, nie chcę strasznie spoilerować. Chciałem wam kiedyś opowiedzieć o tej grze, ponieważ ona jest naprawdę cudowna. W niej naprawdę spotkamy bardzo, bardzo, bardzo wielu Luigi i ci Luigi zbierają się w takiego innego, ogromnego Luigi'ego, który jest nam bardzo przydatny i pomocny w trakcie takich rozgrywek z większymi bossami. I to jest druga tego typu... Oż ty, sukin kocie, uzdrowiłaś się! To jest druga taka walka z takim dużym bossem. Przynajmniej w tej grze dużym, w sensie, że naprawdę on jest dosyć konkretnych rozmiarów. No, come on, miałeś o wiele mniej zdrowia przed momentem. Hej, czemu się uzdrawiasz non stop? To nie fair. Ja mu jeszcze raz przyłożę. Ponieważ wtedy będzie szansa na jakiś knockout. Uda się? No, no i cześć go i niech on się przewróci. Niech się przewróci. O, właśnie, tak, cudownie. Luigi? Mario? Dobra, wracam. Ach, można wreszcie użyć znowu ataku. Podoba mi się, <laughs> po nim skacze. Też bym tak chciała, żeby kurczę, mi ktoś tak skakał, małego chomik na przykład jak Bu. Prawda? Miejski Bu to był też bardzo fajny duet. A, już wiem, dlaczego mi wtedy tamten odbiciem tego ataku mogło nie działać, ponieważ moja folia na 3DS-ie jest już zupełnie, ale to zupełnie zjechana. I przez to mogą mi po prostu nie wychodzić niektóre ataki. Wow, ale mało obrażeń znowu. Ach, Mario, idź spać. Wulkan się budzi. Nie widzi tak w kółko, trzeba po prostu... Dobra, to może nie jest akurat najbardziej interesująca część gry, ale jak cały czas się chodzi zupełnie innym takim platformówkowym widokiem i nagle się przychodzi do takiej Do takiego widoku gry, wiecie, zupełnie inaczej zorientowanej, gdzie zupełnie inaczej są pokazane postaci i ogólnie patrzeć na całość w taki sposób, ponieważ w samej grze to na dole mamy... No, on ma znowu gardę! Jak ja mam tą jego gardę ominąć skokiem? Nie, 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 cholipcia, nie, no, no, nie, no ja nie chciałam. No właśnie, się opatrzę, <laughs> tylko chciałam zobaczyć, czy jest druga ikonka jakaś. O, krap. Patrzcie, zapomniałam, co chciałam powiedzieć. Nie lubię tego ataku. Udało się, ani razu nie dostałam. Aj! Buja! I. Kurde. Szczeli ten znowu się będzie uzdrawiał, no. Trudno go czasie młotem. Prawda, Luigi? Come on, Luigi! Excellent. Ponieważ jak pewnie już zauważyliście, w zależności od tego, jak się trafi, w jakim momencie, jak szybko i innego tego typu sprawy, to wszystko składa się na to, jak będzie oceniony nasz cios i ile on zada obrażeń wtedy. I to jest znowu ta fajna minigierka. Bardzo dużo, bardzo, bardzo dobrych pomysłów. Świeżych, takich, których nie widziałam naprawdę w innych grach, które są ciekawe i które są podawane nam w czasie gry w odpowiedniej dawce, czy nie za dużo naraz. Ciągle, ciągle jakieś nowości się naprawdę zdarzają. Kurczę, po tylu godzinach grania, 28 godzin prawie ponad mam nabitych. Tak jak ci wywalę tym atakiem, to ty mnie znowu odbijesz i mi położysz stop. <laughs> Nie myślę, że tylko great. Hej. Cześć mu znowu. Ciekawie, kurde, czemu tutaj jest zamrożony taki, widzicie? Wulkan. Trochę mi to nie nastraja pozytywnie do przebiegu. Tylko głód, no hej. Tylko głód? Hej! To jest nie fair, kurczę, nie wiem, co robię źle, skoro kurde, on przecież kręcę tym stylusem. Ach. No jeszcze... O, i teraz będzie ten atak. Nie, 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 Luigi, nie damy się, nie damy się, nie daj się, nie daj się, nie daj się, nie daj się. Muszę go odepchać, a mi się bardzo źle trzyma, <laughs> kurde, stylusa jak... Och, udało się, yeah. Ale widzicie, że znowu tylko maciupeńka kreseczka mu poleciała. Jak nie mamy tego ataku, zrobimy mu coś takiego. I...
Dobra. To był dosyć solidny atak, jeżeli go się oczywiście dobrze wykona. Chyba ten i jeszcze super atak braci, czyli to, gdzie się kręcimy w kółko. To chyba zabiorę najwięcej mu życia. Joj, całe szczęście. Come on! Czekaj, co ty teraz będziesz robił? Co ty teraz będziesz robił? Oj, sorry, strasznie źle mi się <laughs> siedzi tutaj. Zwłaszcza jak mam tak zorientowanego 3DS, bo muszę wtedy zupełnie inaczej usiąść, żeby coś widzieć w ogóle. Co ty robisz? No, nie lubię tego. Aj, udało się. Oh yeah! Dobra, teraz mu trzaśniemy w... To się znowu będzie uzdrawiał. No kurde, <laughs> bo ile można. Trzaśniemy go młotem. I dzięki temu będzie może... Przewróci się? Nie przewróci się. Powinien się przewrócić! Hej! Hej, dzięki temu będzie można go znokautować i trzasnąć mu atak. No znowu się uzdrowił. No, czy to nie jest bezczelne z jego strony? O, będziemy z... O, to jest bardzo przyjemne. Jak to oczywiście wolno to leci. Bo jak leci szybciej, to po prostu chyba nie nadążam z uderzaniem we właściwy punkt. Niestety. Luigi, dalej nie daj mu się! Come on, come on, come on, come on. On się znowu uzdrawia. No już myślałam, bo kurczę, podwójna runda to na niego to było trochę za dużo. Okej, Mario się czuje lepiej. Yeah, Luigi sobie poprawił czapkę. Dodał sobie animuszu. Dobra, zrobimy tak. Tylko great. Hej, powinno być excellent. A, bo on miał gardę znowu. I znowu się uzdrawia. What? Hej, to przecież niesprawiedliwe. On zaraz będzie miał tyle życia, ile ja mam. No i jeszcze będzie teraz na mnie leciał, poważnie. A nie, już wiem, że chcę szarżować znowu. Jestem ciekawa, czy mnie czymś on zaskoczy, jak będzie miał... A, ale się machnęłam, o kurde. Fuck! Znowu na mnie wyjdzie atak. Wspólne, będę musiała znowu kilka rund czekać, żeby uderzyć tym fajnym, mocnym atakiem razem z Mario. Czyżby się przywrócił wreszcie? Ach, co klucha z niego jest. Come on, Luigi! Czemu tylko great?
Yeah. Wiecie co, przez to, że mam tak zjechaną folię na 3DS-ie, to muszę ileś razy to uderzać, żeby być pewną, że na pewno trafiłam. No i teraz będzie nie lubię tego ataku, nie lubię, nie lubię, nie lubię, ale damy radę. Come on, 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 come on. A już bardziej no nie mogę. Dalej, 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 Luigi. Udało się, yeah! Wiecie co, zaczynam chrypieć po... O, wrócił Mario, ura, ura. Szybko, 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 szybko. I teraz robimy, proszę bardzo. Super ekstra atak. Zobaczymy, czy w ogóle to coś... Okej, czemu tylko dobrze? Okej. Lepsze to niż nic, prawda? Fajnie mu odjęliśmy życie. Bardzo dobrze. I ciekawi mnie, czy on jeszcze, z uwagi na to, że ma coraz mniej tego życia, czy coś się przemieni. Ponieważ tutaj bardzo często... Wow! Bossowie w tej grze, jak już mają mniej życia, zaczynają troszeczkę wydziwiać i robić tam więcej kłopotów niż powinni. No jeszcze! Slow motion. No i dostał. Co nie? Boże, to już trwa 17 minut prawie, że ta walka. Strasznie długo. Oj, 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 czekaj, co my tobie złego teraz zrobimy? No, o tym się często, co mi zostało. Kurde, gdyby nie miał tej gardy, to by w sumie każdy atak na niego zadziałał, ale jak on ma gardę, to prawie, że nic mu wtedy nie zrobi. On się teraz pewnie uzdrowi, jak go znam. Ponieważ to jest bardzo, bardzo zły wulkan. Come on! Nie. Ach! Też lepsze to niż uzdrawianie, ale z drugiej strony zanim ja go znowu trzasnę. Nie lubię tego. Dlatego <laughs> tego nie lubię. Zawsze muszę się machnąć. Dobra. Luigi, do boju! Tu nie. Tylko szkoda, że wiecie co, tak mu za dużo życia nie odejmuje, bo chyba w ogóle nawet, ani mi kreseczki. Nie, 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 nie. No kurde, mol, czy tego jakoś nie mogę? Nie mogę. Tak się nie powinno robić. Poważnie. Ile życia dostał z powrotem? Co za farciarz.
No, to jest niesprawiedliwe. Ja też powinien wtedy życie dostawać jak hop siup. A nie kurde raci, no to atak, no nie? <sighs> No come on. No nie no. Nie fair zupełnie. Tak zrobimy. Yeah. Hej, powinien się cały rozlecieć. O, bo znowu miał gardę. No kurczę, no teraz będzie miał tyle życia co ja. Tak czy nie? Och, zwariować może, przecież ta walka będzie 20 minut trwała. Ponad. Nie daj się, nie, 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 nie. Yeah, się pojawił kto? Oczywiście Mario, hurra. Czyli bierzemy super atak. Ła! Ła, wiecie co, pomyliło mi się kierunki, w którą stronę mam kręcić tym cholernym stylusem. Luigi, trzymaj się, nie muszę cię ratować. Kurczę, muszę mu ratować życie, chyba muszę. No. I uwaga, slow-mo po raz enty. Musi teraz przewrócić. I przewróć się koleś. Przewróć się, przewróć się. Bądź dobry wulkanem. Przewróć się, taś, taś. No nie no, kartę ma znowu. Żaden na niego nie działa, prawda? Dobra, ten zrobimy. Ten mi się lepiej uderzy, jak siedzę w taki sposób. Przewrócił się! Yeah! Mario? No brawo, Mario. Tylko teraz pytanie, który atak na kurde będzie lepszy? Czy więcej tym, czy więcej tym się uda? Dobra, spróbujmy super atak. Ponieważ jest bardziej widowiskowy, czy też nie? W którą stronę? Nie lubię w trzy strony kręcić, ale trudno. I w drugą stronę. Yeah! Tylko dwa te... Hej, jeszcze on się uzdrowi. Come on! A, wy nic nie widzicie prawie, że cholera, to pewnie przesuwam, co? O.
Gwiazdka, yeah! Finishing Bros! Nie no, będę musiała teraz z 3DS-em. Tada! Jest gwiazdka. Mam nadzieję, że nie będę musiała celować 3DS-em, ponieważ to będzie trochę złe. Cholera jasna. Muszę ruszyć 3DS-em, sorry. Żeby... Okej, tylko właśnie. Chciałam za bardzo nie kręcić, żebyście coś widzieli też na tym nagraniu. Tak i tak pewnie będę musiała strasznie to... Yeah, wygraliśmy wreszcie po 22 minutach. O, dostaliśmy raz, dwa, trzy, cztery prezenty. Uuu, no, metalowe rękawiczki. No, ciekawi mnie, co w nich jest. I teraz będę musiała pewnie znowu odwrócić z powrotem 3DS-a do normalnej orientacji. I... O, i widzicie? Właśnie z takiej wielkiej ilości Nintendo, nie Nintendo, <laughs> jejku, Luigi, składa się cały Luigi. Normalnie właśnie cała gra wygląda w taki sposób, że na dolnym ekranie widzimy Luigi'ego, który sobie śpi. Zazwyczaj, albo mapę, zależy od tego, w którym jesteśmy świecie. A u góry się dzieje cała reszta gry. Myślę, że na dzisiaj starczy, ponieważ wiecie co, to była straszliwie długa walka. Jejku, 20 minut ponad. A niestety walki z tymi większymi bossami właśnie tak trwają, ponieważ ta gra jeszcze ma całą gromadę pomniejszych bossów. Mam nadzieję, że Wam się jakoś spodobało. Niedługo jak skończę w to grać po prostu, jak skończę całą grę, bo ją chcę naprawdę przejść, zanim Wam coś zacznę szerzej mówić. Wtedy się z Wami podzielę wszystkimi wrażeniami, co się mi podobało, co nie i dlaczego warto ją kupić, ponieważ już teraz zaczynam, kurczę, twierdzić, że to jest najlepszy tytuł startowy na 3DS-a. Nie Zelda, ale właśnie Mario and Luigi Dream Team Bros. To było na tyle. Bardzo miło, że obejrzeliście i do następnego razu mi się. Pa!